Cześć, z tej strony Adam Lipski, witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie, jak poprawić kondycję, na co składa się ta kondycja, od czego zależy, od naszych aspektów, które zaraz Ci powiem, od takich 5 rzeczy, o których powinieneś wiedzieć, powinnaś wiedzieć i jak je poprawić. I skutkiem tego będzie, że będziesz swoje wyniki mógł przesunąć na coraz wyższy poziom, to one będą coraz lepsze, będzie lepszy czas, lepsza kondycja, lepsza wytrzymałość i lepszy dystans. Więc zapraszam Cię do subskrybowania, napisz komentarz, daj lajka i możemy zaczynać. Więc taką pierwszą rzeczą jest odpowiednia dieta, czyli takie niszczyciele diety, niszczyciele w diecie, niszczyciele Twojej kondycji, które są takie, no pewnie znasz, kojarzysz, energetyki, fast foody, różne rzeczy jak papierosy, głównie papierosy, e-papierosy też, więc powiedzmy, że takie rzeczy, właśnie takie wspomagacze, takie raz na jakiś czas, one bardzo niszczą Twoją kondycję i musisz sobie zdać sprawę, że albo to ograniczysz bardziej, albo najlepiej w ogóle rzucić. A jak to bardzo ograniczysz, wtedy Twoja kondycja w ogóle będzie na innym poziomie, nie od razu, bo pierw to trzeba jakoś zaimplementować i poczekać ten dołek, ten chwilowy impas, że ok, jest na stałym poziomie kondycja, ale z czasem, kiedy już te płuca się odbudują, ten szlam z Twoich dróg oddechowych, już załóżmy na przykładzie właśnie tych papierosów, już pójdzie, już będą płuca czystsze, będziesz o wiele lepiej wydolny i to serio Ci pomoże w osiąganiu lepszych wyników. Dlatego odrzuć papierosy, odrzuć takie wspomagacze jak energetyki, fast foody, które tylko tłuszczami różnymi niefajnymi rzeczami zalewają Twój organizm i zamiast ładować w siebie takie rzeczy zdrowe, takie jak złożone węgle, jak białka, różne diety. Wiesz, co jest zdrowe, co jest niezdrowe. Dlatego zobacz sobie, na ile w swoim dniu przekazujesz swojemu organizmowi dobrych rzeczy z jedzenia, a ile złych. Również czy palisz, czy nie, czy należy to ograniczyć, żeby mieć lepsze wyniki. Właśnie ograniczyć kosztem lepszych wyników. Więc zobacz sobie to, zobacz z góry na swój dzień i możesz sobie określić, co jeszcze tutaj dodać, a co odjąć, żebyś mógł właśnie, żebyś mogła mieć coraz lepsze wyniki. Drugą rzeczą jest wyłączenie przeciwwskazań. I o co tutaj chodzi? Że jeśli masz jakiś ból podczas biegania, jeśli masz jakiś dyskomfort, że biegasz i boli mnie jakiś palec stopy albo boli mnie gdzieś w biodrze i nadal cisnę mimo tego bólu, powinieneś, powinnaś odpuścić sobie, bo możesz sobie tylko tym popsuć zdrowie, a przez to kondycja się pogorszy, będziesz unieruchomiona, będziesz unieruchomiony. Więc pierwsze takie aspekty, pierwsze takie rzeczy, które twój organizm przyniesie, bo możliwe, że masz jakieś dysfunkcje, jakieś dysbalansy mięśniowe i przez to może po prostu nie jesteś po prostu przygotowany jeszcze dobrze do biegu, do takich dłuższych dystansów i przez to nie będziesz mógł sobie wyrobić odpowiedniej kondycji takiej, jakiej chcesz. Więc pierwsze co, udaj się pewnie do fizjoterapeuty czy do lekarza. Oni ci powiedzą, zbadają cię, czy nadajesz się do biegania i pewnie się nadajesz, w 90% osób się nadaje do biegania, więc zobacz sobie to. A jeśli poczujesz jakiś ból, to nie wal głową w mur, bo jedynie sobie narobisz guzów i chodzi w tym o to, żeby poprawić swoje mięśnie, poprawić moc swoich więzadeł, swoich mięśni, swoją wytrzymałość, tak stacjonarnie na razie, a zanim się przejdzie do biegania, zrobić to właśnie bez żadnych bóli, bo jeśli biegasz i powoduje to ból, to coś musi być nie tak i to daje twój organizm daje ci taki feedback, że słuchaj, coś jest nie tak, musisz coś poprawić, coś zmienić, nie wiem, buty, trochę poprawić swoją kondycję mięśni, zanim dojdziesz do tego biegania. Więc wszystko z czasem i będzie wszystko w porządku. Kolejną taką rzeczą jest ustalenie sobie celów. Więc ustal sobie cel konkretny, napisz sobie na kartce, że na przykład chcę przebiec 10 km w półtorej godziny. Taki spokojny cel. I przeznacz sobie ten zobaczysz sobie, napisz sobie na kartce, napisz sobie to na kartce i zobaczysz, że od razu Ci przyjdą do głowy pomysły, jak to należy zrealizować. Już wyrwij sobie na przykład drugą i ustal sobie dni treningowe, jakie należy przeznaczyć, ile czasu, żeby ten cel osiągnąć, a potem po prostu robić sobie poprzeczkę coraz wyżej, coraz wyżej i coraz wyżej, żeby mieć tą kondycję taką, jaką sobie wymarzyłeś, jaką sobie wymarzyłaś. I chodzi w tym o to, żeby nie podchodzić do tej sprawy, że o, poprawię sobie kondycję. Jasne, możesz sobie poprawić kondycję, tylko to jest takie słomiany zapał od razu się potem włączy, nie masz konkretnego planu, nie masz konkretnych działań, od razu w kalendarzu nie masz sobie co zapisać. Takie chwilowe podniecenie, chwilowe o, przebiegnę ileś tam. To najczęściej wychodzą z takiego myślenia właśnie kontuzje, różne urazy i w ostateczności zniechęcenie do biegania. Więc ustal sobie cel, żebyś miał go jasno przed sobą, ustal go w widocznym miejscu i gwarantuję Ci, że może nie wiem, czy osiągniesz go, bo to wszystko zależy od Ciebie, ale będziesz już miał mniej więcej drogę, będziesz widział, jak należy postępować, żeby właśnie do tego celu, załóżmy tych 10 km w półtorej godziny zrobić. To jest akurat taki dla początkującego, myślę, w porządku cel, chociaż 10 km to może być trochę za dużo. Każdy sobie ustali według siebie. Kolejną rzeczą, jaką będzie się wiązało to z pierwszym punktem, czyli z tą dietą, ale takie rzeczy, jakie, jeśli chodzi o Twoją dietę, jakie należy jeść, jakie należy spożywać, więc odrzucić takie rzeczy tłuste, które są dużo kaloryczne i mało mają w sobie witamin, minerałów, makroskładników, mikroskładników. To jest dobra jest opcja, żeby wybrać się do dietetyka, on Ci wszystko rozpisze, bo samemu też próbowałem samemu i musiałem się mega w tym zagłębiać, w tym temacie, a najlepiej wydać te Ja wydałem teraz niecałe 300 zł za całość planu, za badania wszystkie, za swój jadłospis dwutygodniowy, więc bez problemu możesz sobie znaleźć w swojej okolicy dietetyka, który skonsultuje z Tobą wszystkie kwestie i sprawi, że powiesz mu cel, że chcę przebiec tyle, tyle, poprawić swoją kondycję, lepiej wyglądać, być zdrowszym, lepiej się czuć, mieć lepsze samopoczucie i bez problemu on dopasuje te wszystkie rzeczy, te wszystkie zmienne, te twoje zachcianki, które sobie wyznaczyłeś, wyznaczy właśnie konkretny plan działania, masz jeść to, to, to i to. I to niesie ze sobą mega, mega ilość zalet, więc polecam Ci, żeby właśnie udać się do gościa, który zdarł na tym zęby, który zna się na tym i jest tym ekspertem, poświęcił na to parę lat, paręnaście może nawet i bardziej Ci to pomoże, bardziej wyjdziesz na tym i z czasem i z nerwami, niż jakbyś robił to na własną rękę, mając tylko internet. Chociaż nie mówię, że tego się nie da zrobić, to się da zrobić, ale po prostu musisz przeznaczyć do tego o wiele większą ilość czasu. Teraz piąty, ostatni, czyli rozsądny start, więc jeśli zaczynasz albo jesteś na pewnym etapie, załóżmy jesteś średniakiem i chcesz przejść na ten wyższy poziom, a jeśli jesteś amatorem i przejść na ten średni poziom, który według Ciebie jest, to musisz zacząć nie od razu od przebiegnięcia, załóżmy na przykładzie, jeśli przebiegasz sobie te 2 km, te 3 km to jest Twój maks i potem jesteś wykończony, wszystko Cię boli, chociaż nie powinno, to nie zaczynaj od, nie przechodź od razu do, bo miałeś chwilę przypływu energii czy jakiejś motywacji i nagle o 10 km zrobię. Nie, nie rób tak, bo to będzie jedyna opcja, że dojdzie do kontuzji i jedyne co się zniechęcisz. Oczywiście możesz zrobić to, ale jeśli po takiej jednostkach treningowych, jakie robiłeś, czyli te 2-3 km zrobisz 10 albo 15 przez chwilowe podniecenie i motywację, to tylko na pewno zrobisz zakwasy, na pewno będą cię bolały mięśnie, to będzie nieprzyjemne dla ciebie. Możesz się zrobić też właśnie ten, co mówiłem, wspomniany zapał i nie polecam takiego czegoś robić. Rób sobie takie treningi, jak robisz na przykład takie 2-3 km, tak przykładowo, żeby robić schodkami, stopniowo przechodzić do tych wyższych poziomów. Należy trenować właśnie od tego kilometra, należy trenować tak na 60-70% swojego maksymalnego potencjału, swojego maksymalnego wysiłku, a potem to wszystko będzie się składało na te coraz większe. Na te coraz większe wyniki. Będziesz dawał sygnał swojemu organizmowi, że okej, że już robię takie wyniki i twój organizm się zdąży przystosować do takich wysiłków i bez problemu potem będziesz mógł przejść na wyższy poziom, bo będziesz dziwnie czuł, że o, przebiegłem te 3 km a wcześniej dla mnie to sprawiało mega trudność. Teraz przebiegam sobie te 3 km, a po dwóch czuję, jakbym mógł przebiec jeszcze 3 razy tyle. Więc sam ci organizm da znać, kiedy już możesz przejść na ten wyższy poziom i nie ma co się porywać na nie wiadomo jakie wyniki, bo tylko dlatego, że mieć chwilowy przypływ. To może się jedynie skończyć kontuzją albo jeszcze <laughs> jakimś gorszą sprawą, może jakiś paść, możesz paść w trakcie biegu. To jest bez sensu, więc polecam Ci, żeby stopniowo wchodzić na te kolejne szczeble swojej wytrzymałości i niesie to za sobą mega, mega ilość zalet, nie że satysfakcję, że udało Ci się osiągnąć załóżmy te x kilometrów w Y sekund, więc zachęcam Cię do polepszenia swojej kondycji, żebyś trzymał się tych zasad i jest wiele też innych zmiennych, więc nagram może kolejny odcinek o tym, więc nic tylko słuchać. Więc zapraszam Cię do kolejnego odcinka, zasubskrybuj, daj lajka, napisz komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!